Ania, gdzie my idziemy? Na zakupy dla ciebie, tak? Tak, idziemy na zakupy, a pokaż się. Jakie masz ładne budki czerwone. Czerwone budki, krasnoludki. Czas zimowy. Zimno u nas, zrobiło się dwanaście stopni i jest taki wiaterek, taki, e, jakby wam to powiedzieć, taki powietrze jest takie mroźne, czuć to mroźne powietrze. Ono przyszło z góry i naprawdę ostro czuć, czuć mróz. Idziemy kupić jakieś ciuchy dla Ani, bo musi mieć jakieś takie ciuchy, no jakieś tam rajtuski, nie rajtuski, wiecie. Może jakiś sweterek z reniferami, albo co. O proszę, i torebeczka jest. Wszystko gra, tak? Idziemy. Gdzie idziemy? Idziemy jeść. Jak zwykle, jeść, jeść. Trzeba jeść. Dziewczyny gdzieś poszły, a ja nie wiem gdzie. Zobaczcie, jest restauracja i tu się czeka. Się czeka na wejście do restauracji. Na swój numerek. A my idziemy na trzecie piętro. Watsona mamy. Idziemy dalej. Wysłała mi, że są na trzecim piętrze. To nie jest przedświąteczne, przedświąteczny ruch. Tutaj też czekają, proszę. To nie jest przedświąteczny ruch, tylko po prostu tutaj tak zawsze jest. Oczywiście w weekendy, nie? Ale fajne dziewczyny.
Muszę pamiętać, żeby to wykasować. Mam nadzieję, że będę pamiętał. Ale moja żona nie rozumie, to nie ma problemu. Idziemy, idziemy i szukamy. Nie wiem, gdzie ona jest.
A 六三，
Tu też czekają. Wysłała mi zdjęcie. Chyba tam. Na samym końcu. No to chodźcie z nami, nie? Z nami zjecie coś. Wspólnie zjemy. My będziemy jedli i będziemy wam smak przekazywać. Krzesełka dla oczekujących. Nie ma oczekujących. No i będziemy czekać, widzę.
A 六七 A 六七 A 六七 A 六七 A 六七 A 六七 A
Trzymacyli.
哎，你来了，马上了。
六七A。
Ile mamy czekać?
这个辣，
La. Ile mamy czekać? Do... Ha. No dobra, niech będzie. Bez oczekiwania nie ma jedzenia. La.
点点辣。
I tiendie. Jak usłyszycie kiedyś, że jest i tiendie, czyli troszkę la, czyli spicy, to dla was będzie mocno spicy. Pamiętajcie. Proszę, chili, grzyby,
A 零四，
papryka, grzyby, następne, suszone. Te grzyby powinniście znać. Ja cały czas zapominam nazwy. Ale wiem, że są drogie. No dobra.
你有没有位置好坐放比比凳的呀？刚坐比比凳。
Zaczynamy kolację.
等爸爸拍完照再吃。
Kolacja przed live'em. Ania przygotowana. Gdzie masz torebkę, kochanie? Gdzie jest twoja torebka? Gdzie jest twoja torebka? Tu jest Ani torebka. Dobra, co my tu mamy? Ryba.
I zupka. Coś jeszcze będzie?
什么？
Janga?
还有一个，
Iga. No to jeszcze coś będzie.
三个，
Na pewno spicy, tak?
不辣，没有辣的今天。
Mejola. I jeszcze to domówiła, grzybki te. Ale dobre te grzyby są. A pod spodem mamy ziemniaczki z czosnkiem. Słuchajcie, pyszne. Pojedli, popili. A teraz się zwijamy do domu. Znaczy jadę odwieźć moje dziewczyny do domu. What more, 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 more. O.
More books.
More box. Witam Was serdecznie. Mam nadzieję, że już jesteście tam ostro przejedzeni, ostro najedzeni, ostro rozweseleni. My zaczęliśmy w piątek. Od piątku tutaj puszczę Wam trochę takich rzeczy, które żeśmy mieli. W piątek mieliśmy święto, obchodziliśmy święto zimy. Jest to święto w Chinach obchodzone takie jakby osiemdziesiąt dni, odliczanie tak zwanych osiemdziesięciu dni do rozpoczęcia wiosny. Trzeba było się najeść, trzeba było zjeść tłusto, trzeba było posilić się bardzo mocno, tak jak niedźwiedzie przed zimą, żeby nabrać siły. Również dla rozgrzania organizmu troszeczkę procentów ważne było, żeby było. Także no, takie świętowanie się rozpoczęło. Ja również zacząłem się coś tam przygotowywać do Wigilii. Wigilia u nas wyskoczyła bardzo dziwnie. Mieliśmy spędzić Wigilię praktycznie w dwie rodziny, czyli mieliśmy spędzić Żenia i my. Natomiast ktoś jeden zadzwonił, ktoś drugi zadzwonił, ten od drugiego, ten od trzeciego. No i zebrała nam się, słuchajcie, prawie cała restauracja ludzi. Ale to obejrzycie sobie później. Było fajnie, było wesoło. Nie puszczę wam wszystkich rzeczy, bo część rzeczy pewnie by tutaj nie przeszła. Oczywiście do pewnego momentu, jeżeli chodzi o świętowanie. Ale zobaczcie, jak żeśmy spędzili te parę dni. Zapraszam. Dzieciaki, ale nie, nie ma świąt jeszcze, dopiero za dwa dni. Dzieci, dzieci znalazły paczki, podarki i oczywiście zaczęły rozpakowywać.
看，
Nie?
猜猜猜，这个知道是什么吗？
A?
垃圾桶丢哪里？
Outside.
拿个外面，拿个大袋子先装着，或者是。
外面。
Dzieci archeolodzy, kurde.
Tu jest archeolog. Jeden. Jedna. A tu jest druga archeolog.
那
Sprzęt mają do archeologii.
这个不要，这个不是这个的，这个不是这个的，这个空的。那看这个应该的温度。
Później wam pokażę. Bardzo fajna rzecz. Co żeście tam odkryły? O, ja tu widzę, kurczę, jakieś odkrycia są. O, tu coś będzie.
等一下，我去洗个手。
No, pięknie.
我在洗手，别把我洗手，妈。
Ta.
牛肉丸，拜拜，
Now yes, one hundred percent you, baby.
加油！
嗯，
Niam, niam, niam.
好吃吗？鸡爪好吃吗？
八十八十八，阿姐，
八十八十八。
Haczy. Dobre? Dobre.
是的，是的。
Wesołych świąt.
会不会走？
Wesołych świąt.
会会走。
Wesołych świąt. Jak mogę, słuchajcie, staram się jak mogę przyspieszyć sobie pracę. Eee, sałatkę, sałatkę, żeby cokolwiek było na święta z naszych potraw. A to moja choinka. Taka jakaś dziwna tutaj, bo żona nie porozkładała tych elementów, ale ładnie ubrała. A my powoli zaczynamy święta. Czekamy jeszcze oczywiście na, na dwóch, na, czwór, na dwójkę Polaków i ich żony, ale to się nie możemy doczekać. No, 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 等一下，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 这里，这里，这里，这里，这里，一起这里，一起这里，一起这里，一起这里，一起这里，这里，这里，这里，这里，这里。
等一下，等一下，已经停不了了。哎，这个不是你的，
哎呀！
Okej, okej, Anna, Kola.
你家
走吧。
Chodź tu, chodź tu mała, chodź tu, chodź tu. Dawaj tu.
She choose different. I think this not for kids, right?
Dawaj tu, chodź tu, chodź tu. Okej, moment.
Go go go!
Emily, hu! Milana, Milana, Kola, Milana.
米兰，叔叔叫你。
Chodźcie tu, raz, dwa, chodź.
米耶，she got the right one.
I, R, chodźcie, i, chodź. Kola, kola. Kola, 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 kola. Where is your brother? Don't, don't hit them.
What you wanna take photo or what?
No i make photo.
Okay.
Okej, po kolei. Raz, Densia, Densia. Raz, raz.
米兰呢？
他开心吗？看我。
Teraz dziewczynki. Dziewczynki, dziewczynki, dziewczynka raz. Dziewczynka raz. Proszę bardzo.
谢谢，谢谢。
Twoje, Nida. Ania.
娜
Dzięki, Nida. Happy birthday.
娜，看，
Happy birthday, buziaczek. Happy birthday. Mua. Go.
站起来，站起来，好，快上。
Proszę bardzo. For you.
这还不是，
Yeah.
快点，还有个包，还有个包包，快点，一起的，去拿。
Milana. Milana.
都是你的，都是你的，那还有一个包包。
Proszę. Ici, cega ici, Nida.
小哥哥，
To mama. Okej. Dobra, dzieci mamy z głowy, tak?
What is?
Sałatkę dałem radę zrobić. Kamerun. Goście przybywają, goście przybywają, musimy zwiększać miejsce. Jak to fajnie, że goście przybywają. To może jeszcze jedno to. Jeszcze to? Nie? Dobra. Fajnie jest, słuchajcie. I baburki też są. Cuda, cuda ogłaszają. Tu się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. W Chinach ogłaszają. Impreza trwa najlepsze. A tu jeszcze, o, całe zdjęcia i mamy torta. Mamy torta na święta. Widzieliście torta na święta? Zobaczcie. Gdzie jest moja żona? O, moja żona ci na sałatki warzywa
Small is one time you speak another time.
No i tak nam minęły święta. Nie wszystkie filmiki wam tutaj wrzucam, nie wszystko, co, co tam się działo.
Tak jak widzieliście, jak zaczęliśmy śpiewać kolendy, potem po kolendach były następne kolendy, no ale oczywiście między kolendami trzeba było się rozgrzać, bo u nas było zimno. Teraz już się znowu zrobiło ciepło, ale akurat mieliśmy na święta, mieliśmy zimno tutaj w Chinach. Przyszedł yy, zimny, zimne warstwy powietrza napłynęły nam na Shenzhen, zrobiło się tak, słuchajcie, w nocy się zrobiło nawet do pięciu stopni, także było naprawdę zimno. Już wróciła temperatura, także już mamy ok. No ja niestety w trzeciego dnia świąt no musiałem już zajrzeć do firmy, bo przyjeżdżały, poprzyjeżdżały transporty. W Chinach niestety dni tyle nie mamy wolnych. Fajnie, że niedziela była, jako dwudziestego czwartego grudnia to była niedziela, także było super. Nie wszystkie filmiki niestety, które ponagrywałem wam, nadają się w ogóle do publikacji, ale rozumiecie, prawda? Wiecie, jak to jest. Nie wszystkie domowe i takie wspólne po iluś tam, no wiecie o co chodzi, nadają się do publikacji. Kochani, dziękuję wam pięknie. To by było na tyle na dzień dzisiejszy. Wrzucam wam to między świętami. Na drugi kanał wrzuciłem jedną piosenkę, która może się wam spodoba, także zapraszam, odwiedźcie, odwie... zajrzyjcie. Zajrzyjcie. I wszystkim, którym, którzy jeszcze nie słyszeli moich życzeń świątecznych, to wam wszystkim jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, dużo szczęścia, a ja jutro, ponieważ ja jako tako mam trochę wolnego czasu, przejadę się, bo ładna się nam pogoda zrobiła, jest naprawdę pięknie. Przejadę się jutro w takie okolice Shenzhen, ponagrywam trochę z drona, ponagrywam trochę z kamery. No i trochę wam może opowiem, opowiem wam, jak widzę, jak ja widzę, jak minął ten rok, jeżeli chodzi o chińską sytuację, o chińskie realia. Pozdrawiam was jeszcze raz serdecznie, do zobaczenia. Trzymajcie się. I może zrobię live'a dzisiaj, zobaczymy.